Ale teraz już nie muszę płacić. Uff, zboostowaną Hondę w kolorze białym. Kupuję. Dobry, dawać mi kolejną, tym razem w czarnym kolorze. O kurde. Moi drodzy, wydaje mi się, że ta Honda jednak, mimo wszystko. Za 100 tysięcy, czy to jest warte? To jest warte, moi drodzy. To jest fura i oto jest. Przepiękny Ford Mustang. Jestem w stanie kupić u pana. O kurde, 13, bo to jeszcze prowizja jakaś, 620 dolarów dla banku. No nic, ja chyba biorę tę furę, no. Wygląda ona przepięknie. I moi drodzy, z naszego konta ubywa 430, 43 tysiące, przepraszam. I w tym momencie możemy odjechać naszą Scanią. Wiem, że większość z was chciała, wiem, że osoby, które były za salonem samochodowym, pewnie mnie zlinczują w tym momencie. Kup ten samochód, już 24 mi poszło. Kupujemy za 83 tysiące dolarów ten samochód. U naszego sąsiada 54 tysiące dolarów. Uwaga, pyk. 369 tysięcy na moim koncie, 500 tysięcy za 10 samochodów, 10 samochodów, 30 tysięcy. Dobra, zróbmy to. 21 mi zostało. Kurde, 7 koła, ludzie, za taką Corsę. Dawaj mi za 25 ten samochód, gościu. Tak jak mówię, trzeba. Przedmiotem zakupu jest Mercedes C63 AMG, ale mamy potężny zasób do naszego salonu, moi drodzy. Ja na tyle ekskluzywny, że jesteśmy w stanie go kupić, moi drodzy, na sztuki, prawda? Bo kupiliśmy w tym momencie tego oto Jeepa. Będę chciał jedną Tesla Roadster, a oczywiście od BMW bierzemy dwie i ósemeczki. A to Bentley, którego, moi drodzy, kupujemy. Taki samochód kupiliśmy za 35 tysięcy dolarów. Jest to BMW M3. Jej, no i deal, moi drodzy, done. 136 tysięcy w tym momencie, moi drodzy, przekazujemy naszemu nowo poznanemu dealerowi.